Świat reklamy internetowej wytworzył swój własny unikalny język. Oparty jest głównie na dwu-, trzyliterowych skrótach, jednak to właśnie dzięki temu językowi my, marketerzy, poznajemy, kto jest kim, potrafimy odsiać ludzi z zewnątrz, ale przede wszystkim potrafimy się o wiele szybciej komunikować. Dzięki temu za uwagi albo wręcz za cały brief do kampanii może wystarczyć stwierdzenie, że C P C musimy trzymać poniżej dziesięciu groszy, ewentualnie C R-y nie mogą spaść poniżej dwóch procent. Dodatkowo znajomość tego języka pozwoli Ci wyłapać czyjąś niekompetencję, ewentualnie nawet próby oszustwa. Sam byłem kiedyś świadkiem tego, że agencja na spotkaniu opisywała klientowi, iż dowiozła C T R-y na poziomie stu dwudziestu procent, co jest wynikiem o tyle pięknym, ile niemożliwym do osiągnięcia. Więc na sam początek musimy cofnąć się ponad dwie dekady. Mamy sobie początki internetu, takiego jaki znamy dzisiaj, takiego komercyjnego. No i różni wydawcy produkujący wartościowe treści chcieli móc te treści w jakiś sposób zmonetyzować, czyli na nich zarabiać. Siłą rzeczy pierwsze modele płacenia za reklamę w internecie musiały przypominać te, które znał rynek i do których był przyzwyczajony przez prasę i telewizję. Gdzie w przypadku prasy mieliśmy nakład, w przypadku telewizji mieliśmy widownię mierzoną różnymi szachermacherowymi sposobami. E, Internet miał już wtedy trochę lepszą analitykę do zaoferowania, no ale pal licho musiał grać tak jak gra rynek, więc zostały wprowadzone odsłony. Pierwszym modelem płatności za reklamę było C P M, czyli cost per mille. Mille z łaciny to tysiąc, czyli koszt za tysiąc. No, dlatego mamy na przykład milenium. Skoro wiemy, że płacąc C P M płacimy za tysiąc odsłon, to więc jeśli mamy hipotetyczny koszt C P M na poziomie dziesięciu złotych, to przy tysiącu odsłon będziemy płacili jednego grosza za jedną odsłonę. Pochodną C P M jako formy reklamowej jest tak zwana stałka, czyli stała obecność twojej reklamy, twojego banera na przykład na stronie portalu albo jakiegoś bloga. Ja pamiętam czasy, kiedy jeszcze stałka na gadu-gadu albo półdniówka na gadu-gadu była formą reklamową premium. Jednak główną przewagą reklamy internetowej była policzalność. I kiedy cały rynek zaczął nabierać zaufania do różnych form rozliczania, do różnych form analityki, które się pojawiały, narodziła się pokusa zarówno po stronie wydawców, jak i reklamodawców, bardziej reklamodawców, żeby płacić w troszeczkę inny sposób za reklamy. P P C i C P C, czyli P P C i C P C, przyszło nowe. Internet to nie gazeta. Wielu reklamodawców nie chciało, żeby ktoś oglądał ich banery. Tak naprawdę zależało im na przekierowaniu ruchu na ich stronę. I tak narodził się model P P C, czyli pay per click, czyli po polsku płacenia za klik. W tym modelu wyświetlenia zeszły na dalszy plan, a reklamodawcy zaczęli płacić tylko i wyłącznie za kliknięcia w linki i przekierowania ruchu. Jak prosto by to nie brzmiało, ten model zaczął prawdziwą rewolucję. Reklamę internetową można było liczyć jeszcze lepiej, planować jeszcze lepiej, optymalizować. Tak zaczęła się era performance marketingu i płacenia za wyniki. Tu na scenę wchodzi C P C, Czyli cost per click, po polsku koszt za klika, czyli cena, jaką płacimy za pojedyncze kliknięcie. C P C, C P C wyliczamy w następujący sposób. Budżet kampanii dzielimy po prostu przez liczbę klików. Jeżeli wydajemy dwieście złotych i kampania generuje nam pięćdziesiąt klików, to nasze C P C wynosi cztery złote. Na początku modele P P C oferowały nam często stałą wartość klika, czyli C P C. W chwili obecnej w większości miejsc mamy model aukcyjny, gdzie to reklamodawcy licytują się ze sobą, kto da więcej za reklamę. E, Tutaj uwaga, jeżeli jakaś agencja albo jakiś freelancer oferuje nam stałą wartość klika w Google albo Facebooku, to należy na to bardzo uważać, ponieważ ta oferta może być wielokrotnie zawyżona. Zanim przejdziemy do kolejnych definicji, wprowadzamy sobie jedno pojęcie pomocnicze. C T R to po angielsku click-through rate. Spolszczone to współczynnik klikalności. C T R to liczba kliknięć w reklamę podzielona przez liczbę jej wyświetleń. Więc jeśli reklama wyświetliła się sto razy i kliknęło w nią dwadzieścia osób, to C T R jest na poziomie dwudziestu procent. Jeżeli nasza reklama wyświetliła się tysiąc razy i kliknięto w nią dziesięć razy, to C T R wynosi jeden procent. Znakomita większość marketerów chce mieć wysokie C T R. Jest to zrozumiałe z bardzo wielu powodów. Ok, wpadło nam już kilka definicji. Teraz, żeby uporządkować wiedzę i utrwalić sobie wszystko, omówimy je wszystkie w ramach jednego dość abstrakcyjnego przykładu. Załóżmy, że mamy stronę, na którą chcemy pozyskać ruch. Niech to będzie jakiś nasz bliżej niesprecyzowany blog kulinarny Gotuj z brodaczem. Pewnego dnia dostajemy możliwość kupienia reklamy w modelu C P M na innym dość popularnym blogu o tematyce zdrowego stylu życia, natomiast bez przesadnie dużej obecności rzeczy związanych z gotowaniem. Szybko sobie liczymy. Ok, no zainwestuję tą dychę, wtedy koszt jednego zobaczenia mojej reklamy będzie wynosił grosza. Pomijamy, czy to drogo, czy to tanio. Stwierdzamy, dobra, chcemy mieć wysokie C T R, zaczynamy to wszystko optymalizować. Skoro blog jest o zdrowym stylu życia, dlatego tworzymy nasze dwa artykuły, najlepsze keto wypieki i przewodnik po zdrowych tłuszczach spożywczych. Dalej produkujemy banerki dla naszych reklam. Niesmaż na oliwie, niebiański sernik bez cukru, olej kokosowy, zbawca czy morderca. Załóżmy, że odwaliliśmy kawał dobrej roboty, kreacje są ok, klikają się bardzo dobrze, mamy C T R na poziomie pięciu procent, więc policzmy sobie C P C. C P M dziesięć złotych, C T R pięć procent, czyli każde tysiąc wyświetleń daje nam pięćdziesiąt klików. I czas na C P C, dziesięć złotych dzielimy na pięćdziesiąt klików i daje nam to dwadzieścia groszy za jednego klika. Ale świat reklamy nie zatrzymał się w tym miejscu. Kiedy zobaczono, że da się płacić za takie akcje jak kliknięcia, apetyt urósł i wszyscy stwierdzili, może pokombinujmy i płaćmy za jeszcze bardziej skomplikowane rzeczy. Technicznie cały model P P C C P C podlega pod model C P A. C P A, cost per action, płacenie za akcję, czyli C P A. I dla większości marketerów, ale i klientów model C P A kojarzy się z płaceniem za jakieś bardzo konkretne akcje, jak zapisanie się do newslettera, pobranie pliku, wypełnienie formularza, aż po finalną sprzedaż w sklepie. I w zasadzie każda z tych aktywności otrzymała swój własny skrót i swój własny model płatności. C P S, C P S, cost per sale, koszt za sprzedaż. To w teorii idealny model płatności dla sklepu internetowego, gdzie sprzedawca płaci tylko za wygenerowaną sprzedaż.
Wartość ta często jest po prostu procentem od sprzedaży albo procentem od marży. Natomiast, żeby agencja albo wydawca skusił się na sprzedawanie czegoś do jakiegoś sklepu w modelu C P A, ten sklep musi być naprawdę doskonale zoptymalizowany i mieć dobre ceny. Aby móc pójść dalej, musimy wprowadzić kolejne twierdzenie pomocnicze, czyli C R, conversion rate, czyli konwersja. Tak naprawdę jest to święty graal performance marketingu. Konwersję liczymy następująco. Załóżmy, że wspomniany blog Gotuj z Brodaczem odpalił mały sklep i w tej samej domenie sprzedaje na przykład garnki. Jeżeli do sklepu skierujemy tysiąc użytkowników, którzy wykonają pięćdziesiąt zakupów, to C R będzie na poziomie pięciu procent. Znów proste dzielenie liczby konwersji przez liczbę użytkowników. Kolejne modele C P A obok C P S to C P L, cost per lead, koszt za leada, czyli w warunkach internetowych najczęściej za wypełnienie jakiegoś formularzu na stronie i wysłanie go do reklamodawcy. C P V, C P V, cost per view, koszt za obejrzenie reklamy wideo, koszt za obejrzenie materiału wideo. C P D, cost per download, czyli koszt za ściągnięcie jakiegoś pliku przez użytkownika. I znowu, we wszystkich tych powyższych akcjach możemy liczyć konwersję na podstawie tego bardzo prostego wzoru. W przypadku współpracy z różnymi agencjami będą nam oferowane bardzo różne modele płacenia za reklamę, czasami różne modele hybrydowe. Wszystko zależy tak naprawdę od naszej branży, od konkurencji i od stopnia naszej znajomości i zaufania z agencją. Jeżeli pracujemy z kimś bardzo długo, ten ktoś nas doskonale zna, istnieje wymiana myśli, pomysłów, które są wprowadzone w życie, agencja wtedy częściowo może z nami się rozliczać jako C P C, częściowo jako C P S, a nawet gdzieś możemy w tym wszystkim uwzględnić, y, success fee za dowożenie kolejnych progów. Wszystko tutaj jest do ustalenia i tak naprawdę po prostu zależy od poziomu naszego zaawansowania. Mam nadzieję, że po tym materiale wiesz już trochę więcej o modelach płatności za reklamę. Jeśli masz jakieś pytania albo wątpliwości, daj znać w komentarzu pod filmem. Postaram się na nie odpowiedzieć w formie wideo albo pisanej. Natomiast jeśli potrzebujesz dla siebie naprawdę porządnej kampanii w modelu C P A z bardzo wysoką konwersją, wypełnij brief na stronie result media kropka p l. Oni raczej to dowiozą. Dobra, dzięki serdeczne za Twój czas. Mam nadzieję, że było warto i do zobaczenia wkrótce.